Witam Państwa serdecznie piątego listopada. A więc już teraz przyszedł czas na pozaduszkowy i wszystko świąteczny, wszystkich świętych było czas, więc będziemy relacjonować to wszystko, co się zdarza właśnie w listopadzie, no a potem w grudniu, no i kolejny dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Ostatnio się dowiedziałem, że w Wielgolesie, tym latowickim, zmarł pan Zwierz. Miał sto cztery lata. Nie wiem, czy na nekrologach jest, ale wiem, że firma miejska obsługiwała sprawę. No zobaczymy, to znaczy pogrzeb. Zobaczymy. No to zobaczmy też, kto... Słoneczko jest piękne dzisiaj. A proszę Państwa, jak tak na słońce wyjdę, to rzeczywiście jest cudowne. Ale na razie nagrywam z samochodu, bo wiadomą rzeczą, że uliczny y, y, krzyk, wrzask jest straszny. Y, no to zobaczmy, kto zmarł. No jak mówiłem, słońce dzisiaj bardzo, bardzo energicznie świeci. Mało widać, ale spróbujmy coś zobaczyć. Otóż trzydziestego pierwszego października w wieku siedemdziesięciu trzech lat zmarła Marianna Wocial. Po uroczystości jutro, w czwartek, szóstego listopada w Kałuszynie. Uroczystości pogrzebowe oczywiście. I Izydor Petrus, kapitan Wojska Polskiego w stanie spoczynku, zmarł trzydziestego października w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. No i będzie leżał na cmentarzu komunalnym w Mińsku Mazowieckim. Jak widać, ci, którzy tutaj nabyli, przyszli, kładą się na naszym cmentarzu komunalnym bądź parafialnym. Następny to Wacław Czarnecki, zmarł dwudziestego siódmego października, przeżywszy osiemdziesiąt dziewięć lat. Dzisiaj pogrzeb o dwunastej trzydzieści, no chyba akurat będzie i na cmentarz miejscowy, czyli w Mińsku Mazowieckim.
A ty
Marian Jas-, Jarzębski, sześćdziesiąt siedem lat, młody chłop, trzydziestego października zmarł i y, będzie również leżał na cmentarzu w Mińsku, tym razem na parafialnym. Leokadia Lucyna Czwarnuk zmarła drugiego listopada w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat.
I msza dzisiaj już była i zostanie pochowana na cmentarzu komunalnym w Mińsku Mazowieckim. Andrzej Zagrabski zmarł trzydziestego października, pięćdziesiąt dwa lata. No rzeczywiście jeszcze młodszy. I wszystkie uroczystości pogrzebowe dzisiaj w Siennicy, czyli dzisiaj w środę. I Mieczysław Rafał zmarł trzeciego listopada, siedemdziesiąt jeden lat miał i jutro jest pogrzeb, a będzie pochowany na cmentarzu w Gliniance. To tyle na dzisiaj, a więc tego stuczterolatka tutaj już nie ma. Piękny mamy dzisiaj dzień, bardzo słoneczny, w końcu te deszcze się skończyły, no ale co napadało, to napadało. I przecież najbardziej chyba cieszą się z tego rolnicy. Co widać i po trawie w ogrodzie, u nas szczególnie. Ładnie ją ukosiłem na zimę, a ona rośnie jak szalona. Wszystkiego dobrego z takim anturażem właśnie naszego mińskiego kościoła, najstarszego. Żegnam się z Państwem. Do miłego zobaczenia, tak za pięć sześć dni. Wszystkiego dobrego.